Cześć, siemano, z tej strony Nacy, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku e, z serii Rolnicy z okolicy piątym, a dzisiaj jest ze mną
Witam, Archie jestem. Do widzenia.
Arci się z klawiaturem, który widzieli na ekranie. A dzisiaj mamy dwa takie piękne zestawy. Tutaj klasik z... Tam jeszcze, jeszcze. Klasik z przetrząsarką i New Hollandzik z kosiarką. Ja będę kosił, bo tam nie będę wolany, po prostu tak jest fajny, że muszę nim pracować. Ja, ja rozkładam kosiarkę, tylko ja myślę, że to teraz się zrobiłem. Ja bym podjechał do tyłu, coś takiego zrobił. A i ogólnie jeszcze na sklepie czeka na nas, na nas nowy nabytek, bo mamy trochę mniej kasy. No niestety, no bo wpadłem na pomysł, była na przecenie za pięć, sześć tysięcy, nie, pięć dziewięćset dałem za przyczepę taką jeszcze normalnie kosztuje dziesięć tysięcy, ale no taka mniejsza, ale zawsze pomocnicza, co nie?
Pomocnicze zawsze okej.
No taka wiesz, no zawsze pomoże. Może tutaj do końca kosił, szczerze, bym przekosił, ale to jest miedza, sąsiad. Podburzyli sąsiedzi, ale to tutaj tutaj miedza, te krzaki. Może tutaj nie pszenicy ze mną.
Kieronda robi.
Czekaj, tutaj też to
Ale, ale, ale nie kosi ci jak coś. Bo tutaj masz, bo to już n- n- nie jest nasz teren. Więc tutaj już nie kosi.
to jest miedza.
No, a, a ten co ronda robi.
O kurde! O Jezus, Jezus, Jezus.
Pą.
Poczekaj, powiedz mi, kiedy będzie kosić. O, dopiero tutaj.
No, dopiero tutaj, tak.
Dobra.
<clears throat> To zrób tak ze trzy kółka i wtedy będę mógł wjeżdżać z przetrząsarką powoli.
Nic, nic.
O, ktoś mi komentarz napisał, poczekaj, odczytam go na odcinku.
Rolnicy z okolicy pod tym.
Em, napisał mi pod dzisiejszym odcinkiem yy, odcinek z osady, please. To mu odpiszę. Dziś się pojawi. Także was, widzowie, również zapraszam, zapraszam, zapraszam na odcinek zasady do mnie. E, Pojawi się dzisiaj, czyli w sensie dl- dla was pewnie wczoraj. Dzisiaj się pojawił mój odcinek z czwartek, gdzie zbieraliśmy belki. Yy, czyli wy to pewnie będziecie widzieć piętnastego października. No to dla was pewnie się pojawił wczoraj odcinek z
Jakiego października?
yy, listopada.
A poza tym właśnie mamy październik, zapomniałem, żeby, żeby trafić siewnik na przecenie, ale nie trafiliśmy niestety.
No tak, mamy październik, ale lubimy październik. <laughs> Więc... Dobra, ja już powoli... O jeny, ale szeroka ta przetrząsarka. Dobra, lecimy.
Mogę wam też widzowie podziękować za odbiór za tej serii. U mnie nawet yy, czekaj z tej serii, bo to jest seria prywatna, znaczy taka yy, nie prywatna, tylko w sensie yy, realna, tylko taka rozwojowa, bo na nią dużo czasu potrzebuję poświęcać też tak widzą. Znaczy wiem, to się zgodzisz, co nie?
I poczekaj, bo miałem ze dwóch chwilę. O czym mówiłeś?
Że po prostu ta seria wymaga od nas dużo poświęcenia czasu, co nie?
No tak, tak.
To jest taka, to jest taka, powiedzmy sobie pierwsza pierwsza seria.
Ale mnie zacięło.
<laughs>
Jak mnie zacięło. No, także
Ja bym to od razu pojechał z grami, co?
można by było. Y, ja jeszcze dla widzów mam informację, jednak się osada dzisiaj nie pojawi, bo ym, jak się okazuje, przed chwilą pan wstawił z historii, że mam jutro kartkówkę. Przed sekundą.
O Boże.
Tak.
Ja też macie już poczuję coś
Nie, no ale pan jest fajny. Tylko się nie spodziewałem, że teraz wstawi, kurczę, pół godziny, y, w-, pół godziny, jakie pół godziny? Nie, na wieczór przed, a jutro mamy historię.
No tak, bo historia też, od historii też jest fajnie, spoko, naprawdę. Ale... Ale też właśnie takie są nienacka czasami robi różne rzeczy, albo jakieś D M-y, czy na przykład odpowiedź jakąś ustną wpisuje coś.
No.
Ostatnio był list do narodowości, nie?
Mhm.
To jakiś nauczyciel napisał.
Znowu mam ścinkę i znowu mnie do przodu. Patrz teraz, co się stanie. Norma- o kurde.
To jakiś to taki uczeń jeden napisał, wiesz co?
Ale drift.
List do Polski, wiesz jaki napisał?
Nie wiem.
Jeden list.
Aha. I, i, i co dostał? Szóstkę?
<laughs>
<laughs>
Nie, nie, niestety. Ale nie. <laughs> Sprawa do dyrektora poszła.
Serio?
No.
No to grubo w tej waszej szkole.
No, grubo.
Ty, ale powiem ci, że mała trochę ta zgrabiara jest.
Czy ja wiem? Ale ja bym, wiesz, zgrabiał ją na ten, na... Yy, w sensie dwa przejazdy na jeden pokos.
A, jeszcze raz po prostu to zrobię.
W sensie, wiesz, jedziesz w drugą stronę, tak, tak żeby zgrabiać um, na jeden pokos.
Aha.
Dobra, to i podczepiać prasę,
Tak.
żeby zrobić od razu sianokosy od A do Z.
No, można tak.
Tak, a robimy na, na kiszonkę, czy po prostu na siano?
Eee, przepraszam widzowie, bo czekajcie na dwie sekundę. O Jezus, tutaj kogoś oglądałem.
Ja cię kręcę i nie mogę, kurczę, podczepić prasy znowu. O, mogę. Dobra, działa.
Przepraszam was widzowie, mama wbiła do pokoju, zwykłe sprawy. Tutaj mianowicie oglądałem kogoś, no pozdrawiam. Już przypomniałem.
Nie, nie tak, słuchaj.
Ale co?
Patrz, w sensie nie chodziło mi o to, żebyś tak zgrabiał, tylko daj na chwilę New, New Hollanda, to ci pokażę.
Ale, no dobra.
O, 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 o co mi chodzi. Patrz, że jakby podnosisz,
A.
tak, i, i, i widzisz, i, i opuszczasz jakby z dwóch przejazdów na, na jeden pokos zgrabiasz.
No dobra.
W sensie nie musisz tak robić, nie? Ale... A robimy, słuchaj, na, po, po prostu na siano, czy jeszcze to na, na kiszonkę?
No siano, bo się już teraz przeszliśmy do
A to nie, nie będzie mi owijać samo?
Wciśnij automatycznie zrzut pod Z. Czyli zobacz, pod czym masz, żeby nie wiało.
Z. Ale lag, uwaga, co, co tu się stanie? Ale mnie wyniosło. Ale w sumie nawet mnie nie zlagowało jakoś bardzo.
Będzie trzeba kupić łąkę jeszcze jakąś, nie?
No. Ale nie, bo mamy tą sześćdziesiąt jeden. I przecież i tą po drugiej stronie drogi.
Ty, kurde, ja zapomniałem. Będę mogła sobie jechać.
<laughs>
Ty to od razu trzeba było jechać ją kosić. Kurde, źle coś zrobiłem.
Można było, ale... Ojej, nie, wiesz co, ja te lagi mam za duże.
Kurde.
Co tu się dzieje z tymi lagami moimi? A, i znowu zgrabiesz na jeden raz dookoła.
No właśnie, nie wiem, jak to robię. A, bo muszę być...
I znowu są <laughs> wąziutkie pokosy.
Nie wiem, to sobie.
Ale malutki pokosik.
Bo ty wiem, mama mi znajdzie.
Obawiam się, słuchaj, że będę musiał skończyć w połowie odcinka wyjść z tego, bo ta historia mnie zaskoczyła.
Dlaczego?
Słuchaj, jest dwudziesta cztery, a, a ja mam z trzech tematów chyba tą kartkówkę.
Nie, chłopie, wiesz co, idź lepiej, bo jak żebyś to żebyś nie dostał to dostaniesz pałę, to
Na pały raczej nie dostanę. Dobra, to jak skończymy ten odcinek.
no, ale wiesz, jak na przerwę.
Go, gorzej, gorzej z tym, nie, że jak dostanę mniej niż cztery, czyli na przykład trzy, to nie mam komputera do czasu poprawy.
Dobra.
A, a, a ty dostajesz jakieś kary za słabsze oceny, czy tam coś?
Ale jak dostanę z pięć pałów, to idziemy
Ja na razie jedyną pałę, jaką dostałem, to było za, za to, że po prostu zapomniałem zrobić zadania i ze sprawdzianu z W F u na zdalnych, bo mieliśmy, bo po prostu nie widziałem, że jest jakiś sprawdzian.
A mieliście sprawdzian z W F u?
No, w sensie, ale wiesz, jeśli chodzi o teorię. O praktykę to nie, nie mi.
Dzisiaj na W F graliśmy w piłę.
A lubisz piłkę?
No, spoko. Ty?
Ja akurat nogi nie lubię. Jakoś od dziecka nie, nie miałem chęci do grania w nogę.
Ty zobacz, jaki masz pokos. <laughs>
Ale bigger! <laughs> O, ale się tutaj wymijamy. To, to weź jeszcze to zgrab na ten, ten.
No.
Ty.
Dobra, to, to ja to sobie zawrócę na hardcora. O, beczka! Dobra, trudno.
Ile jest minut odcinka? dwanaście. Dzisiaj krótszy odcinek, to znaczy taki standardzik, piętnaście, ten, bo tak naprawdę to już sianokosy zakończone, tylko trzeba pozbierać i zakończyć. Ale myślę, że jeszcze skosimy po nowy nabyteczek. W sensie nie pasuje, ale bo chyba będziemy potrzebować w przyszłości jakiegoś ciągnika takiego pomocniczego, co nie?
No, ja bym się zastanowił nad jakimś Deutz-Fahrem na przykład.
No, ale też mi się podoba ten z... O kurde, screena sobie. Bo ogólnie to się bo tutaj na odcinku um, Arcziego, jak Archie zbiera belkę, to oglądałem. Ej, myślę, że to pole, ej, zobacz to pole dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, ono kosztuje dwadzieścia cztery tysiące.
Nawet byłem pokazać. Które?
Co ty, żeby je...
Ale ono takie malutkie jest, nie?
Takie malutkie, ale wiesz,
Czekaj. Podejdę zobaczyć.
jest długie.
No mniejsze niż to sto jeden.
Mhm.
Fajne.
Ale jakie kupimy,
A wiesz, a zawsze będzie można z tym po... no.
jak kupimy, to kiedyś się połączy pole z tym polem dziewięćdziesiąt trzy.
dziewięćdziesiąt, potem może osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt. Nie, no to taki za duży już by był.
Ej, ale powiem ci, że ta przyczepa niby taka mała miała być, a jest duża.
No. I zawsze ją będzie można przerobić na przyczepę do, do belek.
Dobra.
Taką małą.
A co ty na to? Wejdź jeszcze w przyczepy na chwilę. I co ty na to, żeby kupić
<clears throat> No.
teraz przyczepę jeszcze za pięć tysięcy tą pierwszą D czterdzieści sześć do tej przyczepy, żeby mieć już dwa zestawy. I ją też można do bel przerobić.
No jest taka malutka. Taka naprawdę malutka.
No, no malutka, no. I dać jej pojemność y, sześćset, y, sześć tysięcy siedemset.
To, to ja już bym, słuchaj, bardziej kupił Brantnerkę tą z modów za dwadzieścia trzy koła. Taką większą.
No w sumie. Ale nie, już mamy dużo przyczepy. W sumie. Ale no dobra, no masz rację. Ale nie, no, mamy przyczepy po prostu.
My jedną dużą.
No.
Czekaj.
Dobra. Ja będę musiał kończyć już tak. Ojej.
Ups, o kurde, sorry.
Jesteś?
Tak, jestem, jestem, jestem.
Bo...
E, no dobra, no.
No więc ja już będę.
Widzowie, ja też kończę. Więc ja się z wami żegnam, widzowie. Siemaneczko. Cześć, yo.
Siemanko.